Lider Raków dwa Częstochowa kontra drugi zespół ligi Ruch Radzionków. Na boisku przy Limanowskiego spotkały się dwie drużyny, które przez cały sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi zdecydowanie zdominowały resztę ligowej stawki. Ruch, który od początku roku walczył o zniwelowanie strat do dwójki Ekstraklasowicza, w ostatnim meczu przed wyjazdem pod Jasną Górę niespodziewanie potknął się na Podlesiance Katowice. Porażka sprawiła, że Cidry do Częstochowy jechały ze stratą już siedmiu punktów do rywala. W obozie żółto-czarnych nie było jednak mowy o poddawaniu się i rezygnacji z walki o pełną pulę. Nadzieje na dogonienie podopiecznych trenera Tomasza Kuźmy wciąż się tliły. Poza tym radzionkowianie mieli ochotę zrewanżować się za porażkę w pierwszym, obfitującym w boiskowe skandale starciu. Trener Marcin Dziewulski musiał radzić sobie ze sporymi kłopotami kadrowymi. Z Rakowem nie mogli zagrać Miłosz Ćwielong, Szymon Siwy i Rafał Kuliński, a rekonwalescenci Michał Szromek i Szymon Cichecki wciąż nie byli gotowi do tego, by od początku pomóc kolegom z zespołu. I był to pewnie jeden z kilku powodów, dla których trener Marcin Dziewulski od samego początku mocno angażował się w poczynania swojego zespołu. Na tyle mocno, że już po dziesięciu minutach rywalizacji arbiter upomniał go żółtą kartką. Dla sztabu Cidrów najważniejsze było jednak to, że ich podopieczni realizowali skrupulatnie nakreślony przed spotkaniem plan, a efekty nadeszły w dwudziestej piątej minucie. Świetnie rozegrany rzut rożny, piłka dośrodkowana na Rafała Otwinowskiego, który uprzedził Jakuba Mądrzyka, zgrywając piłkę do nadbiegającego Amine Budigi, a Tunezyjczyk otworzył rezultat tego meczu i Cidry wygrywały w Częstochowie jeden zero. Co ważne, do tego momentu radzionkowianie nie pozwolili przeciwnikowi, który do tej pory w lidze zdobył aż osiemdziesiąt siedem goli, na ani jedną bramkową okazję, ale w trzydziestej siódmej minucie szansę na doprowadzenie do remisu miał Przemysław Oziębała. Znakomicie jednak w swoim polu karnym interweniował Tomasz Harmata, wyręczając w jego robocie Rafała Strzelczyka. Pięć minut później gospodarze znowu znaleźli się w okolicach szesnastki Ruchu Radzionków. Hubert Tylec dostał piłkę przed polem karnym, odegrał ją do Adriana Balboy. Ten odwrócił się z piłką, ale trafił prosto w dobrze ustawionego Rafała Strzelczyka. Jeszcze przed upływem pierwszej połowy trener Dziewulski musiał reagować na kolejne kłopoty zdrowotne w swoim zespole. Z kontuzją plac gry opuścił Amine Budiga, zastąpił go Andrzej Piecuch. Raków szukał sposobu na to, jak doprowadzić do remisu. Częściej miał piłkę, ale to radzionkowianie mogli tuż przed przerwą zdobyć gola numer dwa. Świetnie przy piłce utrzymał się Kacper Zalewski, a później przełożył futbolówkę na lewą nogę. Oddał strzał, po którym centymetrów zabrakło do tego, by piłka wpadła do siatki Mądrzyka. Do przerwy jeden zero dla Cidrów. Dwie minuty po zmianie strony goście mieli już na koncie drugie trafienie. Bartłomiej Gwiaździński z dobrym podaniem obsłużył Bartosza Nawrockiego, a ten skierował futbolówkę do siatki częstochowian. Znakomite otwarcie drugiej części gry w wykonaniu podopiecznych trenera Marcina Dziewulskiego. Autor gola z dwudziestoma trzema trafieniami w sezonie znowu jest samodzielnym liderem klasyfikacji czwartoligowych strzelców. A miejscowi ciągle nie mogli znaleźć sposobu na dobrze zorganizowaną grę Cidrów.
To starcie Przemysława Oziębały i Rafała Otwinowskiego, po którym grę od swojej bramki zaczynał Strzelczyk. Żółto-czarni byli tego dnia niemal bezbłędni. To znakomita piłka posłana przez solenizanta Bartłomieja Gwiaździńskiego do Andrzeja Piecucha. Piecuch poradził sobie z Dawidem Błasikiem, wyłożył piłkę przed bramkę, ta odbiła się od Bartosza Nawrockiego, trafiła pod nogi Kacpra Zalewskiego, który podwyższa wynik na trzy zero dla Ruchu Radzionków. Fenomenalny obrót spraw dla ekipy Cidrów, tym bardziej, że przy takim rezultacie bilans bezpośrednich gier z Rakowem był teraz korzystny właśnie dla żółto-czarnych. Ale to była dopiero sześćdziesiąta pierwsza minuta, wciąż trzeba było więc być skoncentrowanym. Przecież po drugiej stronie barykady lider, drużyna, która na swoim boisku jeszcze nie przegrała. sześćdziesiąta siódma minuta, Adrian Balboa z dystansu, ale świetnie zbija tą piłkę do boku Rafał Strzelczyk. Kilka chwil później Balboa dobrym podaniem obsłużył rezerwowego Mateusza Niedziałkowskiego. Wydawało się, że napastnik Rakowa stanie oko w oko z Rafałem Strzelczykiem, ale golkiper Cidrów idealnie w tempo wyszedł do tej piłki i zatrzymał całą akcję. osiemdziesiąta piąta minuta. Częstochowianie próbują choćby odrobinę poprawić ten bardzo niekorzystny dla siebie rezultat. Szymon Zielonka strzela z linii szesnastego metra, ale czyni to bardzo niecelnie. Ostatecznie Radzionkowianie nie stracili w tym meczu nawet gola. Ruch Radzionków po bardzo dobrym meczu w swoim wykonaniu pokonał Raków dwa w Częstochowie trzy do zera i skraca dystans do lidera do czterech punktów.
Jestem dumny z tej grupy ludzi, z tych zawodników, ze sztabu, wszystkich wokół klubu, którzy nam w tym wszystkim pomagają, bo bardzo ciężko sobie zapracowaliśmy na to, na to zwycięstwo. Gdzieś cały tydzień podporządkowany pod ten mecz, świadomość zawodników, plan na mecz. No i, i bardzo, bardzo dobra realizacja wszystkich założeń, wszystkich zadań, które dzisiaj mieliśmy. Dlatego jestem dumny z tej drużyny i tak, jestem szczęśliwy na ten moment.
Mecz u siebie też, gdyby nie różnego typu decyzje, na które nie mieliśmy wpływu, yy, tak na nas wpłynęły, to do pierwszą połowę graliśmy dobrą. Myślę, że taką jak dzisiaj cały mecz zagraliśmy, nic nas nie wybiło. No i tak jak mówię, te dwa mecze, i ten u siebie, i ten dzisiaj, yy, to są te mecze, do których będziemy wracać i do których będziemy chcieli jak najczęściej nawiązywać.
Wierzę w tą grupę ludzi, po prostu ktokolwiek wypada, inny wskakuje i taka sama wiara jest w zawodnika. Różne, różne poziomy są przygotowania do meczu, inne profile osobowościowe, ale my w tym wszystkim wierzymy w każdego z zawodników. Dzisiaj no, mieliśmy naprawdę ogromne problemy, jeśli chodzi o sytuację kadrową. Zostawiamy to wewnątrz siebie. Wszyscy to, myślę, rozumieli i poradziliśmy sobie z trudnościami. Kolejną trudnością, która gdzieś w naszej przygodzie jest i, i to jest ten najcenniejszy moment, a, a piłka nożna jest takim sportem, że, że wiara musi być zawsze, a, a my jej nie stracimy. Dzisiejszy mecz pokazał, że jej nie tracimy, wierzymy, robimy swoje najlepiej jak potrafimy, przygotowujemy się optymalnie do każdego następnego rywala i wyciągamy lekcje z każdej sytuacji, i tej lepszej, i tej gorszej.
Wyszliśmy z wiarą dzisiaj w swoje umiejętności i w to, co prezentujemy jako drużyna. Trochę nami zachwiał mecz z Podlesianką, gdzie myślę, w mojej opinii nie zagraliśmy Słabego meczu, ale no nic nam nie wpadało tego dnia. Przeciwnik też miał sytuacje, które wykorzystał, no i tak się ułożyło, że jechaliśmy tu niestety ze stratą siedmiu punktów do Rakowa. No i chcieliśmy jeszcze, żeby ta walka o awans trwała, no i zrobiliśmy wszystko, żeby wygrać i wygraliśmy.
Większy procent właśnie jest zależny od głów, od tych, od tego, tych morale, od tych, tej energii, która jest głowa, od przywrócenia wiary w drużynę, wiary w siebie, bo, bo gdzieś na pewno porażka nas bolała, a, a chcieliśmy jak najszybciej się przywrócić do równowagi, na nowo uwierzyć w siebie, stworzyć plan na, na mecz i spróbować go zrealizować. I tak też dzisiaj to wyglądało. Próbowaliśmy za każdym razem. Myślę, że byliśmy dzisiaj bardzo zjednoczoną, zorganizowaną drużyną, mocną drużyną, która bardzo mocno sobie zapracowała na zwycięstwo z liderem, z drużyną bardzo mocną. I to naprawdę zdecydowanie bardzo mocno cieszy. Jesteśmy szczęśliwi, dumni.
Trener dużo poświęca na to czasu, na pewno stara się nas trzymać, jak to ma w zwyczaju mówić, pod prądem. I myślę, że to działa. Nawet jak gdzieś się przedłuża trening, czasami wiadomo się marudzi. Jednak uważam, że ta droga jest właściwa, co pokazał ten mecz.
Chciałbym z tego miejsca, bo to rzadko, rzadko robię, praktycznie wcześniej się to nie zdarzało, zadedykować to zwycięstwo dwóm osobom. Na pewno Bartkowi Gwiaździńskiemu za swoją energię, którą wkłada w tą drużynę i na łamach naszej telewizji złożyć mu życzenia wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, bo, bo my to w tym wszystkim o tym rozmawiamy. Gdzieś mieliśmy swój plan od kilku tygodni na, na, na ten mecz, a, a Gwiazdka była osobą, która, która mocno to zainicjowała i zaangażowana była. No i na pewno gdzieś ten dzisiejszy mecz dedykuję Marcinowi Panońko, asystentowi, który wykonuje niesamowitą pracę i dzisiejszy mecz na pewno jest dla niego, bo my dobrze wiemy, on dobrze wie, co, co się wydarzyło w tym meczu, dlatego chciałbym, żeby też mu to smakowało.
Powtarzałem chłopakom tak gdzieś od dwóch, trzech tygodni, że musimy po prostu wygrać ten mecz, bo mam urodziny i takich nastawiałem, że wszyscy czuli, że mam po prostu urodziny, taką presję nałożyłem na zespół i jeszcze się składa, że moja żona ma urodziny w ten sam dzień co ja, dlatego podwójnie na nich siedziałem, że no co by się dzisiaj nie działo, musimy wygrać. I przy okazji, jak już to pytanie jest o urodziny, chciałem złożyć życzenia dla żony wszystkiego najlepszego, kocham cię na życie.